Witam was w nowym odcinku, widzowie, na moim kanale. Dzisiaj będziemy wybierać draft z dziewczyną, tylko dziewczyna będzie wybierała całego drafta, a grać już będziemy razem. Także będziemy się już pewnie widzieć w podsumowaniu składu, a następnie w meczu. Był już przynajmniej. Dobra, to możemy zacząć grać.
Zaraz Fidżer nam wywali lampę.
To my, widzowie, mamy już skład wybrany, będziemy się widzieć bezpośrednio w meczu pewnie. W pewnym rogu też nazwę.
Dobra, ale postaraj się teraz.
O. Dobra, i my teraz czasem mogę trochę wolniej odpowiadać, bo po prostu skupimy się na meczu. Najwyżej będę wam w przerwie też bardziej odpowiadał na pytania, które zostałem zadane, no to będę odpowiadał w przerwie. Ja jak coś gram tym niebieskim wskaźnikiem, a tutaj Natalka gra tym czerwonym. O, ale sporna sytuacja. Dobra, Rafael Leon. Joro. Dobra, Rice. O, ale Jude się obrócił. Jude do Puskasa.
Nie, no czemu mi trójbójkę zrobił?
O, ale dobra, jest dobry rzut wolny.
No i czemu ty go dostałeś znowu?
Nie wiem, o, tak. No nie, no stanie mi na tym słupku.
No daj mi, ja też.
A, jeszcze w mur, no dobra, no.
No nawet nie przeszło.
Jezu, nie wiem czemu. O Jezu, ale sobie wbił bramkę! Co tu się stało w tym momencie, widzowie?
Ale par musiał się wkurwić.
Zobaczmy sobie.
Co to jest par?
Będzie powtórka? Nie pomijaj. Będzie powtórka? Nie będzie, dobra. Ale zrobię sobie z tego wycinek na TikToka fajny, ale sobie wjebał to do bramki. Co mówisz, co jest co?
Że par musiał się wkurwić.
No. <laughs> Par się musiał zdenerwować w tym momencie. Jak to robić, jest poradnik również na moim TikToku. O Jezu, co tam pokręciła Neymarem. Oj, oj, oj. O, no dobra, to ci wyszło, to ci wyszło. Ja byłem codziennie na live, tylko są rano, ja śpię długo. No wiem, właśnie to jest też duży minus, że robię live rano, ale no nie mam wyboru przez robotę, po prostu tak wynika. A w weekendy nawet też w sumie wolę rano, bo po prostu ja już tak wstaję na co dzień. Mamy 2-0 w pierwszym meczu. I szybko do pustej. Mamy to!
Jak ktoś ogląda na słuchawkach, to miał właśnie wstrząs.
Ja no mam nadzieję, że widzowie nie oglądają na słuchawkach. Teraz jeszcze jest szansa. Do pustaka. I mamy 4-0. A ten film gdzieś wybieraliśmy live, kiedy będzie na YouTubie drafta. Wiesz co, ten film powinien się pojawić koło, myślę, poniedziałku, max środa. Poniedziałek albo środa. Bo jutro będzie jeszcze mecz, kiedy grałem z widzem na ostatnim live'ie. Ale myślę, że koło poniedziałku, środy będzie film na kanale. Na pewno.
Myślałam, że tam biegnie.
Ale wiesz co? Ten, kiedy wybieraliśmy razem draft... Zobacz dla pewno... Nie, no raczej go nie ma go jeszcze na YouTubie.
I mamy 5-0. No powinien być koło poniedziałku, środy. Muszę sobie to tam jeszcze powycinać dokładnie ten film i powinien się pojawić. Runda i dwóch przeciwników. Zobaczymy, co teraz będzie. Przypomnę tylko, że Natalka gra czerwonym wskaźnikiem, a ja niebieskim. Dobra, piło. A, się źle obrócił. Fidżi. Dobra, trzeba się skupić na początku meczu zawsze. Fajnie mu spadło pod nogi. Tam nikogo nie ma. Kuźwa, co się dzieje w tym polu karnym? Dobra, piłka clean.
3 razy zrobiłam cleana.
Piłka clean. I Neymar. Chujowo podał.
Tak. A piszczysz, bo co?
No niestety, widzowie, tracimy kolejną bramkę. <laughs> Nic się nie zapowiada, żeby się udało ten mecz wygrać. Bo trafiliśmy na naprawdę dobrego gracza i jego kolegę. To fajnie, Franek, jak będziesz miał czas, to wpadaj. Kurwa, jak oni dobrze się przesuwają.
No czemu do mnie wróciła ta piłka? Nie byłam przygotowana.
Nie ogarnię totalnie. Ale Isha Putellas. A, już było blisko.
Jezu, jak on mi to... Nie no, musimy wrócić do formy.
Nie no, gra naprawdę dobrze. Pierdolę. No ciężki mecz. Nic zarazu. No i kurwa, jak on to podaje, no. Witam nowych użytkowników, którzy dołączają na czacie. Możecie pisać coś, jeśli chcecie, na czacie. W wolnej chwili spojrzę. Akurat mecz się trafił tak chujowy, że pewnie często spojrzę. Zły mecz, w sensie. Hala Madrid dołączało, to też stały bywalec na naszych live'ach. No dobra.
No przecież ja już kilka razy uderzyłam i nawet i mi odebrał tą piłkę.
Ale to jest przerąbane. Ja też co odbiorę, to tracę. No,
Nawet przed uderzeniem. A miałam po prostu czyste uderzenie.
ja też tak mam. Ja mam tak cały czas.
Jeszcze bramkarz w ogóle sobie wychodzi.
No akurat ja nie. Elo, co... Elo tym razem nie rano. Nie, wyjątkowo nie rano. Akurat dzisiaj sobie siedliśmy. Wcześniej trochę i gramy sobie drafta. Znaczy później trochę. Ale jutro już normalnie rano od 6 do 10, 11 jakoś.
Nie, w ogóle miał odebrać piłkę, a podał kurwa temu.
Dobra. O, akurat teraz dwóch widzów, co sobie gada na czacie, to są ci, co wybierali mi drafta. Co tam odcinek jest z tego na YouTubie.
Dobra, wyjdź z tego, bo mi się nie chce.
Ale nie mogę tak odcinka przerwać.
Jezu, co to? Nigdy nie widziałam takiego triku.
Ja widziałem, to jest, no nie jest w ogóle skuteczny. Znaczy to jest taki bardziej dla popisu, bo w sumie no nic ci nie daje, bo dalej jesteś w tym samym miejscu. No ale jest dobry. Znaczy ładnie wygląda. O, Natalka rozpędza się tu z akcją, Natalka. Jeszcze do mnie piłka spada, mamy 2-1, wracamy w tym meczu, widzowie. Poczuliśmy krew w tym momencie, bramka kontaktowa, pełne skupienie. Odrabiamy ten wynik, nawet przez chwilę nie wątpiliśmy.
No nie, no kręci się jak gówno w przeręblu, no. Już mnie denerwuje.
To moje powiedzonko. <laughs>
Nie, tak się mówi.
O Jezu. No nie. No nie.
No.
Oje! <laughs> Kolejna kontra z przypadku. Jak to się skończy?
Podaj mi, to się skończy bramką.
Próbowałem już później o. Dobra, Graham. Bellingham. Gomez do Puskasa. Puskas, ależ się urwał obrońcom teraz.
No nie.
Mamy to 2-2, widzowie. To jest determinacja.
Jeszcze po czasie.
To nie jaki, co ty, po czyjej ty stronie jest? Jakim po czasie? Odrabiamy to pewnie. To jest właśnie lekcja taka na przyszłość, widzowie, żeby nigdy się nie poddawać. My nawet przez moment nie zwątpiliśmy, pomimo że są od nas lepsi. O się kręci bez sensu. O Jezus.
Pip. No gdzie ty byłeś?
Dobra.
Jezusie.
Dobra, udaje się wprowadzić. Kika. Kika do Puskasa. Puskas.
Nie, to... Trzeba było tam do góry, bo on tam sama.
Gdzie? Tam nikogo z nami nie było w tej akcji, byliśmy w domu. <laughs> Aj. Niestety widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli spodobał wam się film, to zostawcie suba, lajka lub komentarz. Natalka jest ucieszona. Niestety nie udało nam się, byliśmy bardzo blisko, no ale no nie zawsze można wygrywać. Także widzimy się w <laughs> kolejnym odcinku. Jeszcze raz przypominam, zostawcie suba, komentarz i łapkę w górę. Cześć.